Dzieje apostolskie dalej się dzieją i o tym w dzisiejszym kwadransiku ze słowem opowiem wam o tym, co Bóg uczynił podczas ostatniej misji na Ukrainie. Zostańcie ze mną w kwadransiku ze słowem. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w tym kolejnym kwadransiku ze słowem. Tych kwadransików, jak widzicie, ostatnio jest sporo, bo w piątek ekstra odcinek, no bo papieża wybrano, więc trzeba było coś e, powiedzieć na ten temat. Dzisiaj czytamy dzieje apostolskie, które są niezwykłą księgą, księgą działania Ducha Świętego. Niektórzy mówią Ewangelią, Ducha Świętego, która pokazuje niezwykłe działanie Boże w Kościele po zesłaniu Ducha Świętego. Jesteśmy w tym okresie, chociaż na zesłanie Ducha Świętego liturgicznie jeszcze czekamy, to czytamy dzieje apostolskie, które właśnie to ukazują. Chciałbym dzisiaj... Podzielić się z Wami trochę swoim doświadczeniem tego, co działo się podczas wyjazdu do Lwowa, gdzie doświadczaliśmy naprawdę Bożej mocy w niezwykły sposób i chcę Wam pokazać, jak dzieje apostolskie dzieją się dzisiaj naprawdę cały czas, więc przeczytamy sobie wspólnie 13 rozdział dziejów od 14 wersetu, a później przeskoczymy do wersetów od 43 do 52, bo to jest czytanie na dzień dzisiejszy. Także weźcie Biblię do ręki i przeczytajmy wspólnie. Ten fragment. W owym czasie Paweł i Barnaba, przeszedłszy przez Pergę, dotarli do Antiochii Pizedyjskiej, weszli w Dzień Szabatu do synagogi i usiedli. A wielu Żydów i pobożnych prozelitów towarzyszyło Pawłowi i Barnabie, którzy w rozmowie starali się zachęcić ich do wytrwania w łasce Boga. W następny Szabat zebrało się niemal całe miasto, aby słuchać słowa Bożego. Gdy Żydzi zobaczyli tłumy, ogarnęła ich zazdrość. I bluźniąc sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł. Wtedy Paweł i Barnaba powiedzieli odważnie: należało głosić Słowo Boże najpierw Wam. Skoro jednak odrzucacie je i sami uznajecie się za niegodnych życia wiecznego, zwracamy się do Pogan, tak bowiem nakazał nam Pan: Ustanowiłem Cię światłością dla Pogan, abyś był zbawieniem aż po krańce ziemi. Poganie, słysząc to, radowali się i odbili słowo Pańskie, a wszyscy przeznaczeni do życia wiecznego uwierzyli. Słowo Pańskie szerzyło się na cały Kraj. Ale Żydzi podburzyli pobożne i wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli wzniecili prześladowanie Pawła i Barnaby i wyrzucili ich ze swoich granic. A oni, strząsnąwszy na nich pył z nóg, przyszli do Ikonium, a uczniowie byli pełni wesela i Ducha Świętego. Zobaczcie, co się zaczyna dziać, kiedy przychodzi Duch Święty. E, czytamy tutaj o takiej niezwykłej e, spójności z tym, co e, dzieje się tak naprawdę w momencie, kiedy Jezus powołuje dwunastów i, po, i posyła dwunastu, i mówi później to jest Mateusza 10 rozdział. Mm -hmm. Jezus mówi do apostołów, kiedy pójdziecie, głoście Ewangelię, e, wszelkiemu stworzeniu, uzdrawiajcie chorych, słyszajcie umarłych, oczyszczajcie trendowatych, wypędzajcie złe duchy, darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. I chwilę później w tej mowie misyjnej, Jezus mówi: Posyłam Was jak owce między wilki. Będą tacy, którzy Was nie przyjmą, będą tacy, którzy Was będą prześladować. I właśnie później Jezus mówi: Kiedy do takich dojdziecie i na takich traficie, którzy odrzucą słowo, co macie robić? Strząśnijcie. Ten pył z waszych butów, z waszych sandałów, i pójdźcie dalej. I widzimy, że Paweł wziął to sobie do serca, to znaczy on musiał znać ten nakaz Jezusa. I to jest bardzo ciekawe, interesujące, bo pamiętajcie i pamiętajmy o tym, że Pawła nie było w gronie 12. Paweł dopiero później, czytamy o tym dopiero w dziejach Apostolskich, w Ewangelii nie ma o tym słowa, bo to nie ta chronologia. Paweł dostaje objawienia i spotyka Jezusa w drodze do Damaszku i on tak naprawdę z wyboru Bożego dołącza do grona apostołów to jest bardzo ciekawe i bardzo interesujące, że w, nigdzie w dziejach apostolskich nie czytamy, jakby Jezus powiedział do Pawła te same słowa, które powiedział do 12 apostołów, ale Paweł dobrze wiedział, co ma zrobić: strząsnąć pył ze swoich sandałów w momencie, kiedy Ewangelia nie będzie przyjęta. Więc Jezus to czyni i widzimy tą kontynuację misji apostolskiej, która się objawia w życiu Pawła, który wędruje z Barnabą. I co to słowo nam mówi? Przede wszystkim o tym, że Ewangelia była, Przeznaczona najpierw do głoszenia Żydom, a Żydzi nie przyjęli tej Ewangelii. No i przez to, że nie przyjęli tej Ewangelii w dużej mierze, poganie stali się tymi, do których słowo Pańskie zostało skierowane. Więc kiedy Żydzi odrzucają Ewangelię i próbują walczyć z Pawłem. I z tym jego głoszeniem Ewangelii, poganie się cieszą, bo Ewangelia dociera do nich wśród znaków i cudów, wśród wielu uzdrowień, wśród wielu takich zewnętrznych również doświadczeń e, mocy Bożej. I to się właśnie tutaj dzieje. I Paweł staje się prześladowany. Paweł i Barnaba są tutaj w zagrożeniu zdrowia i życia, bo nie wiedzą tak naprawdę, co się stanie. Wszyscy są gdzieś tam później przeciwko nim. I to się dzieje, kiedy jest głoszona Ewangelia. Kiedy jest głoszona Ewangelia, jedni się cieszą, drudzy marudzą. Jedni są za Tobą, drudzy są przeciwko Tobie. To jest coś, co dzieje się, kiedy głosimy prawdziwego Chrystusa. W swoim życiu też mam takie doświadczenie, miałem takie doświadczenia, i czasami to już nawet tak jeżdżę w różne miejsca, to pytam, dużo mieliście za dymę przed moim przyjazdem, czy mało? Boże była, to jestem pewien. Jestem do tego przyzwyczajony, ale to dobrze. Bo to znaczy, że ta sama Ewangelia jest zgłoszona, to znaczy, że ta sama Ewangelia jest niesiona i że możemy być tego częścią. I dzieje apostolskie dzieją się cały czas. Chcę wam dzisiaj powiedzieć parę słów o naszym wyjeździe do, do Lwowa. Spędziłem dwa i pół dnia z niezwykłymi ludźmi w Lwowie, których pozdrawiam bardzo serdecznie, ze wspaniałą wspólnotą, z ludźmi, którzy naprawdę mają ogromne obdarowanie od Boga i ogromne serce dla Jezusa. I wierzę, że ci ludzie, za, ci ludzie za jakiś czas zorganizują tak ogromne wydarzenie, jak chwała mu, właśnie na Ukrainie. Wierzymy, że Bóg nam też to wszystko pokazuje. Bardzo Wam kibicujemy, modlimy się za Was. A w te kilka dni byliśmy, słuchajcie, przez dwa dni na hali sportowej. Było nas prawie 2000 osób, które przyjechały, by wziąć udział w tym wydarzeniu. Było trzech biskupów. Jeden biskup grekokatolicki, drugi rzymskokatolicki, trzeci arcybiskup grekokatolicki, który, który no właśnie był jest metropolitą tamtejszym lwowskim. Więc brałem udział i w tej liturgii naszej rzymskokatolickiej, później rano. Z arcybiskupem, w tej liturgii grekokatolickiej, która jest pełna symboliki, pełna znaków, pełna. Przeżegnałem się chyba z 70 razy, e, więc to jest bardzo ciekawe, jak, jak Chrystus objawia się na wiele różnych sposobów, w wielu e, no właśnie sposobach przeżywania liturgii. To było, to było piękne doświadczenie jedności Kościoła. E, I chcę Wam powiedzieć, że miałem tam cztery konferencje. E, po jednej miałem modlitwę o uzdrowienie, po drugiej modlitwa o wylanie Ducha Świętego i chcę wam powiedzieć, że... Po modlitwie o uzdrowienie Pan Bóg przyszedł z ogromną mocą. Też zobaczyliśmy wiele świadectw, które później spływały do nas. Po wieczornej modlitwie o uzdrowienie pojawiła się kobieta, która dała świadectwo. Mówi, że nie słyszała od 6 czy 7 lat na swoje jedno ucho, a teraz zaczęła słyszeć wyraźnie. Więc byliśmy bardzo szczęśliwi słysząc tę historię i to świadectwo. Następnego dnia rano przyszły ze trzy albo cztery osoby do nas mówiąc, niektóre były na scenie, niektóre nie. Że nie potrzebują okularów, by, by widzieć wyraźnie. Jedna osoba miała problemy, żeby patrzeć na jakiekolwiek światło i nie widziała przez to też, przez tą, przez tą chorobę oczu, wyraźnie tekstu i zaczęła widzieć, czytać wyraźnie. Wstała rano, zaczęła dobrze czytać. Ktoś w ogóle nie wziął okularów i zorientował się, że widzi tych historii znaków i uzdrowień kręgosłupów, które były już do operacji, bo było tak wiele i Bogu za to naprawdę oddawaliśmy chwałę. Dzień wylania Ducha Świętego był tak niezwykły i tak niesamowity. Duch Święty przez tak ogromną mocą to było widać, słychać i czuć, co się działo. Ta przerwa obiadowa była jeszcze przedłużona o doświadczenie mocy Bożej. Wielu ludzi zostało w swoich siedzeniach i zanim zaczęli jeść, to jeszcze dochodzili do siebie przez. Pół godziny do godziny, żeby być w stanie w ogóle podejść do posiłku, bo byli tak dotknięci przez moc Ducha Świętego. To było niesamowite, w jaki sposób dotykał ludzi. I to było też piękne, kiedy jeden ksiądz biskup, i drugi, rzymskokatolicki i grekokatolicki, przyszli po wszystkim, powiedzieli, to było piękne doświadczenie mocy Bożej i głoszonego słowa. I dziękowali za to, że, że też przyjechałem i mogłem tam być. Co było dla mnie naprawdę piękne doświadczenie. Wspólnoty, piękne doświadczenie tego, że mogliśmy być z Ukraińcami tam właśnie we Lwowie w tym trudnym czasie dla nich. Robiliśmy co mogliśmy, żeby, żeby być blisko nich. To jest trochę to, o czym mówiliśmy ostatnio w kontekście papieża, który, który wychodzi do ludzi, ma być pasterzem, to znaczy być, być tym, który jest blisko tych, którym służy. Ja zawsze, kiedy idę służyć ludziom, kiedy tylko mogę, staram się dać siebie. Czasem uciekam, bo wiem, że Ludzie czasami traktują mnie nie tak, jak powinni, to znaczy zbyt dostojnie. I czasami, kiedy mam taką obawę, że wszyscy się na mnie rzucą, będą chcieli mnie tylko dotknąć, to po prostu uciekam, bo tu nie chodzi o mnie. Ale w momencie, w którym wiem, że byłem na Ukrainie i tych 2000 osób potrzebowało jakiegoś kontaktu, to w każdej wolnej przerwie my tak naprawdę spędzaliśmy czas z ludźmi. Żeby sobie, nie wiem, podać rękę, przytulić się, zrobić sobie zdjęcie, podpisać książkę cokolwiek. Dwie książki zostały przetłumaczone na język ukraiński, modlitwa w blasku Boga i, i chwała mu. E, w ogóle byliśmy wtedy na tej modlitwie o uzdrowienie. To podeszła też kobieta i powiedziała, byłam na chwała mu w Krakowie. E, byłam niewidoma na jedno oko. tamtej pory widzę na tyle, że mogę rozróżnić twarze. Mogę. To się wtedy moje oko otworzyło. I mówi, nie widzę, może w 100% tak jak na to w 100% zdrowe, ale widzę, rozpoznaję twarze, rozpoznaję kolory. To było niemożliwe. Bóg otworzył to niewidome oko na tamtym spotkaniu. Dzisiaj też usłyszałem historię, schwała mu, gdzie młoda dziewczyna była, ktoś mi opowiadał, wracałem z chwała mu, i jakieś młode dziewczyny zaczęły do siebie krzyczeć i przeżywać. Mówi, co się stało? Trzeba robić zdjęcie, bo, bo jedna z dziewczyn przyszła z ogromnym zezem, i jej oczy wróciły na miejsce. I wysyłały sobie tym wszystkim osobom, które są znajome, wysyłały sobie nawzajem zdjęcia. To jest niesamowite, jak wiele historii wraca. I chwała Jezusowi za to. Eee, i, i, I chcę Wam powiedzieć, że to, co Bóg zrobił na Ukrainie, było naprawdę czymś pięknym, czymś wspaniałym, ale wierzę w to, że to dopiero początek, że tam się zaczną naprawdę ogromne spotkania, e, na których będzie głoszona Ewangelia, Bóg będzie uwielbiony. Chcę Wam powiedzieć, moim doświadczeniem tamtego kościoła jest to, jak oni niesamowicie uwielbiają Boga. Każda dwugodzinna przerwa była wypełniona uwielbieniem. Było siedem zespołów, które prowadziły uwielbienie. Każdy, chcę Wam powiedzieć, na tak niesamowitym poziomie duchowym i profesjonalnym, te dwie godziny w uwielbieniu, nie wiadomo kiedy, po prostu uciekały. Niesamowite, jak będąc w środku wojny i będąc w środku tak trudnych sytuacji, tam każdy kogoś stracił, można tak uwielbiać Boga. To jest niesamowite i tego naprawdę możemy się uczyć od ukraińskiego kościoła. I, I chcę Wam powiedzieć, że naprawdę to jest moje doświadczenie misji, to jest moje doświadczenie dziejów apostolskich dzisiaj, to jest moje doświadczenie kościoła, który żyje, Boga, który żyje w swoim kościele, Ducha Świętego, który prowadzi swój kościół. To jest niesamowite. I Duchu Święty chcemy cię dzisiaj prosić o to żebyśmy doświadczali dziejów apostolskich dalej w swoim życiu i byśmy chcieli być prowadzeni przez Ducha Świętego, abyśmy aby, byli Tobie posłuszni, jak byli posłuszni Tobie apostołowie, Paweł i Barnaba. Daj nam iść za Tobą, kiedy jest dobrze, iść za Tobą, kiedy stajemy się prześladowani. Daj nam iść za Tobą, Panie wiernie, e, słuchając Twojego słowa i idąc za Twoim słowem. Prosimy Cię, błogosław nas, prowadź nas dzisiaj, Panie, i bądź uwielbiony we wszystkim, co robisz. W imieniu Jezusa. Amen. Zapraszam Was kochani, śledźcie kalendarz w tym miesiącu, będę jeszcze w kilku miejscach, i w Gliwicach, i w Bytomiu, i gdzieś na pewno jeszcze, musicie to sprawdzić, bo ja już nie pamiętam, jestem zmęczony, ale na social mediach są wszystkie informacje i zapisujcie się na chwałę Mu, nie zwlekajcie do końca, będzie pięknie, będzie wiele niespodzianek, więc w opisie 23-24 sierpnia Atlas Arena Łódź, bądźcie z nami, nie może Was tam zabraknąć. Czekam na Was i do szybkiego zobaczenia już niebawem.